Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej inaugurującą ósmą edycję Międzynarodowych Małopolskich Spotkań z Folklorem, międzykulturowego festiwalu, który od ośmiu lat już jest nierozerwalnie związany z kulturalną aktywnością województwa małopolskiego, ale także jest również wyznacznikiem wspaniałego charakteru miasta Myślenice, które jest gospodarzem też i pomysłodawcą tego wydarzenia, które tu w Małopolsce odbywa się już właśnie osiem lat, od ośmiu lat. Wracamy praktycznie po dwóch latach przerwy do tej klasycznej formuły festiwalu z udziałem zespołów pieśni i tańca z różnych części świata. W tym roku to dziesięć zespołów, siedem zespołów zagranicznych i trzy zespoły polskie. Będziemy mogli, Szanowni Państwo, czerpać z kultury, tradycji, folkloru takich grup jak zespoły z Bośni i Hercegowiny, Bułgarii, Meksyku, Palestyny, Rumunii, Serbii, Kenii i Polski. To będzie zespół pieśni i tańca Ziemia Myślenicka, to będzie regionalny zespół Mystkowianie, a także zespół Woda na Młyn z Warszawy. Program festiwalu, Szanowni Państwo, to naprawdę bardzo różne wydarzenia, od wydarzeń właśnie rękodzielniczych przez wydarzenia taneczne, ale także koncertowe i również te dedykowanie, dedykowane Ukrainie, dlatego że jesteśmy cały czas w jedności z naszymi przyjaciółmi, naszymi artystami z Ukrainy, dlatego im dedykujemy dwa wydarzenia. To jest koncert zespołu Woda na Młyn z takim programem Pogranicze, który będzie w czwartek czternastego lipca o godzinie dwudziestej, a dzień wcześniej o godzinie osiemnastej trzydzieści zagra Iryna Hubiak, bańdurzystka z Ukrainy, która również będzie raczyła nas swoim wokalem. Program bardzo bogaty i program już dziś od godzin popołudniowych będzie szczegółowy, dostępny na naszej nowej stronie internetowej w w w kropka festiwal kropka myślenice kropka p l. Te wydarzenia, Szanowni Państwo, to oczywiście praca wielu wolontariuszy, pra-, praca wielu osób, ale również taka opieka instytucjonalna, która, która pozwala nam na to, żebyśmy z roku na rok mogli się rozwijać i mogli małopolską i myślenicką publiczność zaskakiwać. Dlatego myślę, że w tym momencie, mówiąc o opiece instytucjonalnej, warto wspomnieć o ogromnym zaangażowaniu miasta i gminy Myślenice oraz województwa małopolskiego, których reprezentantów mamy dzisiaj na, na naszej dzisiejszej konferencji. Gospodarz festiwalu, gospodarz miasta, burmistrz Jarosław Szlachetka.
Dziękuję, panie dyrektorze. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie zapraszam na już ósmą edycję Międzynarodowych Małopolskich Spotkań z, z Folklorem do Myślenic. Szczególnie w tym roku program jest wzbogacony także o występy nie tylko grup artystów Folklorystycznych z całego świata, którzy przyjadą na to święto folkloru do Myślenic, ale również w związku z trwającym jubileuszem i obchodami sześćset osiemdziesięciolecia lokacji Myślenic, program całego festiwalu został wzbogacony także o występy artystów, muzyków polskiej sceny muzycznej i w ramach festiwalu coś, czego jeszcze nie było, właśnie wystąpią gwiazdy polskiej muzyki. Będzie zespół Enej, zespół Golec uOrkiestra i Kayah. Także bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam oczywiście na te koncerty folklorystyczne, ale także na występy naszych gości. Bardzo serdecznie zapraszam mieszkańców miasta, gminy Myślenice, mieszkańców całej Małopolski, no i wszystkich gości, którzy mam nadzieję, że przyjadą i zaszczycą swoją obecnością podczas trwania całego festiwalu. Z tego miejsca, szanowni Państwo, pozwólcie, że podziękuję już województwu małopolskiemu, zarządowi na czele z panem marszałkiem Witoldem Kozłowskim, pani wicemarszałek Iwonie Gibas za to, że już kolejny raz województwo wspiera organizację, przeznaczając konkretną kwotę finansową z budżetu województwa małopolskiego właśnie na organizację tego festiwalu w Małopolsce, w Myślenicach. Jesteśmy z tego dumni i cieszymy się, że też w tym, właśnie w tym roku, w roku jubileuszowym, festiwal jest włączony w nasze wydarzenia towarzyszące jubileuszu sześćset osiemdziesięciolecia lokacji miasta. Szanowni Państwo, program jest bogaty, stąd też jestem przekonany, że po raz kolejny Myślenice staną się stolicą nie tylko europejskiego, ale światowego folkloru, na co jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkich zapraszam do Myślenic. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy panu burmistrzowi, a o zabranie głosu poproszę panią dyrektor Monikę Gubałę, dyrektor Departamentu Kultury i Dziedzictwa Narodowego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj w imieniu pani marszałek Iwony Gibas, członka Zarządu Województwa Małopolskiego, przesyłam najserdeczniejsze pozdrowienia i oczywiście serdecznie zapraszam do Myślenic, do Małopolski, gdzie będzie właśnie w dniach jedenastego do siedemnastego lipca biło serce kultury, nie tylko małopolskiej, ale ogólnoświatowej. Szanowni Państwo, dzięki zaangażowaniu województwa małopolskiego, ale przede wszystkim dzięki zaangażowaniu Zarządu Województwa Małopolskiego, pana marszałka Witolda Kozłowskiego oraz pani marszałek Iwony Gibas, członka Zarządu Województwa Małopolskiego, kompetencyjnie odpowiadającego za kulturę, ale też dzięki przychylności województwa małopolskiego Sejmiku właśnie środki finansowe w postaci pomocy dla gminy Myślenice są przeznaczone na realizację tych ósmych międzynarodowych spotkań z folklorem. Jest to kwota stu osiemdziesięciu tysięcy. Również dzięki przychylności Zarządu Województwa Małopolskiego Małopolska Szkoła Gościnności będzie, go, będzie gościła gości z całego świata, między innymi przecież z Kenii, z Meksyku, czy chociażby z Palestyny. I na specjalnym zadaniu jest przeznaczona kwota sto pięćdziesiąt tysięcy złotych po to, by w jak najbardziej bogatej formie mógł ten festiwal odbyć się również za pośrednictwem pomocy województwa małopolskiego i wsparciu finansowym. Małopolska to też nie dziwi, iż to właśnie w Myślenicach, w Małopolsce odbywają się takie festiwale, gdyż Małopolska słynie jako region z największej ilości grup folklorystycznych. Tutaj rozbrzmiewa w każdym regionie nieco inna kultura i myślę, że o to bardzo, ale to bardzo warto dbać. Ale przy okazji jest też możliwość poznania innych wspaniałych kultur z całego świata. Myślę, że tutaj z rozrzewnieniem wracamy do roku dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy największą furorę i popularność zdobyła grupa z Nowej Zelandii. Dlatego też serdecznie zapraszam nie tylko wszystkich Małopolan, ale również y, turystów z całej Polski, by zaszczycili w tych dniach swoją obecnością właśnie Myślenice, by mogli poznać, który zespół folklorystyczny w tym roku zrobi tak ogromną furorę. Oprócz spotkań międzynarodowych z folklorem w Myślenicach, województwo małopolskie jest również organizatorem Święta Dzieci Gór. Także i z tego miejsca tych właśnie naszych najmłodszych zapraszam, by odwiedzili Nowosądecczyznę, Nowy Sącz, gdzie właśnie wczoraj odbyła się konferencja prasowa na ten temat, także dzisiaj kolejna odsłona. I też oczywiście zapraszam tych najmłodszych, by mogli poznać folklor różnych innych krajów. Jeszcze raz bardzo dziękuję za możliwość udziału w tej konferencji. Myślę, że takim hasłem Małopolski to dobro jest w Małopolsce i tak chciałabym to zakończyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie pani dyrektor. Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do pytań, to ja tylko jeszcze nadmienię, że faktycznie czeka nas czterdzieści różnych wydarzeń. Kumulacja festiwalu to dni między czternastym a siedemnastym lipca. czternastego lipca pierwsza odsłona koncertowa na placu Jana Nowaka-Jeziorańskiego przy Galerii Krakowskiej w Krakowie. Natomiast piętnastego, szesnastego i siedemnastego lipca to koncerty na rynku w Myślenicach, to spotkanie z Kuchnią Świata w Małopolskiej Szkole Gościnności, to etnoparada ulicami miasta, to cały szereg propozycji właściwie rozpisanych na całe weekendowe dni, także zapraszamy na Szczególnie na te wydarzenia, ale także na te pomniejsze, które towarzyszyć nam będą już od jedenastego lipca do dwudziestego przez dziesięć dni. To warsztaty rękodzielnicze, to pokazy kina etnicznego, to warsztaty taneczne z grupami zagranicznymi, które będą uczyć naszych, widz-, naszych widzów, naszą widownię swoich tradycyjnych kroków. To również dwa wernisaże, dwie wspaniałe wystawy, ale na temat wydarzeń właśnie związanych ze sztuką rękodzielniczą, z wernisażami, z wystawami więcej powie na ten temat pani Natalia Nowacka, wicedyrektorka Myślenickiego Ośrodka Kultury i Sportu.
Po raz kolejny, drodzy Państwo, Myślenicki Ośrodek Kultury i Sportu otwiera swoje wrota dla gości z całej Małopolski i nie tylko Małopolski, i dla gości festiwalowych. Przede wszystkim przygotowaliśmy dla Państwa tutaj stacjonarnie tą część festiwalu, która jest związana bardziej z kulturą niematerialną i materialną, właśnie u nas materialną, dlatego że możecie Państwo u nas zaczerpnąć z rękodzieł z różnych kultur. Możecie wziąć udział w warsztatach, zarówno Etno Kids, czyli dla tych najmłodszych, jak i w warsztatach cieszących się niesłabnącym zainteresowaniem, za warsztatach dla młodzieży i dla dorosłych. W tym roku przygotowaliśmy dla Państwa chociażby e, taką propozycję jak możliwość nauki haftu karpackiego, ale również za sprawą niezwykłych Małopolan, którzy mają niezwykłe talenty i lubią się nimi dzielić, będziecie się Państwo mogli nauczyć malarstwa na szkle, chociażby od pana Zdzisława Słoniny, który słynie z tego e, nie tylko w Małopolsce, ale daleko poza jej granicami. Zapraszamy Państwa na kino etniczne, które co wieczór w tych pierwszych i w ostatnich dniach zamykających festiwalu będzie u nas realizowane właśnie w przestrzeni otwartej, więc na to Państwa serdecznie również zapraszamy. No i na wystawy, wystawy towarzyszące, wystawy niezwykłe, dlatego że zbierające właściwie kolekcje również myśleniczan, kolekcję kartek pocztowych z twórczością Zofii Stryjeńskiej, która również zajmowała się etnografią i tym, co najpiękniejsze w polskim stroju ludowym. Na tą wystawę zapraszamy Państwa do holu, ale będzie nam również towarzyszyła niespodzianka z Rumunii. Dziękuję.
Drodzy Państwo, na tej dzisiejszej konferencji prasowej też chcemy dokonać prezentacji naszego oficjalnego spotu, który już dzisiaj po południu zostanie opublikowany w sieci i będzie takim nośnikiem informacji o tych wydarzeniach, które czekają nas już od jedenastego lipca. Za chwilę Państwu ten spot pokażemy. Ja również chciałbym przy tej okazji Państwu powiedzieć, Jak ważną funkcję, jak ważną rolę w tym wydarzeniu pełnią wolontariusze. Dlatego, że jest ich w tym roku blisko czterdziestu. To są młodzi ludzie praktycznie z całej Małopolski, bo i z Sądecczyzny, i z Krakowa, i z Myślenic, którzy będą zajmować się naszymi grupami, naszymi gośćmi, a w sumie będziemy mieć wykonawców dwustu pięćdziesięciu, więc jest to potężna ilość osób, która będzie te dziesięć dni w Małopolsce spędzać. One, te osoby, artyści wymagają stosownego zaopiekowania i tą opiekę sprawowa-, sprawować właśnie będą nasi niezastąpieni wolontariusze. To może zanim przejdziemy do sesji pytań, bo pewnie takie będą, to pozwólcie Państwo, że ja odtworzę spot festiwalowy, zobaczymy sobie go. On będzie też dla Państwa dostępny w, do pobrania na naszej stronie internetowej w w w kropka festiwal kropka myślenice kropka p l. Będzie także dostępny w naszych mediach społecznościowych, na Facebooku i na Instagramie. A tym
Jedność, wolność, muzyka i taniec. Ósme Międzynarodowe Małopolskie Spotkania z Folklorem dwa tysiące dwudziestego drugiego. Codziennie od jedenastego do dwudziestego lipca w Myślenicach. Koncerty, warsztaty, spotkania, happeningi. Folklor z całego świata. Zagrają zespoły między innymi z Rumunii, Serbii, Meksyku i Palestyny oraz goście jubileuszu sześćset osiemdziesięciolecia Myślenic, Enej, Kayah i Golec uOrkiestra. Gościnne koncerty w Galerii Krakowskiej. Szczegóły na w w w kropka mokis kropka myślenice kropka p l. Na imprezę zaprasza Województwo Małopolskie i Gmina Myślenice.
taki niedługi materiał filmowy będzie nam towarzyszyć tegorocznej edycji. Czołówka muzycznie już ta, od którą znamy od pierwszej, e, pierwszej edycji, także no, roz, roz, rozwdzięcza się Małopolska z powrotem folklorem z całego świata. Ja zachęcam Państwa, jeśli są pytania, to bardzo proszę. Wszystko jasne wobec tego indywidualnie. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Gdyby faktycznie były pytania indywidualne, to zachęcam, e, jesteśmy do Państwa dyspozycji. Dziękuję bardzo Pani dyrektor, dziękuję Panie Burmistrzu, Pani dyrektor. No i zapraszamy do Małopolski.
Myślenice i T V. Wasza